Rozdział jedenasty. Fałszywość takiej historii, która czasom minionym liczne tysiące lat przypisuje. Wprowadzają ich w błąd niektóre ich pisma, dowodzące fałszywie, że dzieje czasów obejmują liczne tysiące lat. My na zasadzie Pisma Świętego liczymy niecałe sześć tysięcy lat od stworzenia człowieka, żeby się zbyt nie rozszerzać nad tym, jak próżne i na żadnej powadze nie oparte jest zdanie owych pism głoszących znacznie liczniejsze tysiące lat. Powiem choćby to. Ów list Aleksandra Wielkiego do Olimpiady, matki swej, zawierający opowiadanie pierwszego kapłana egipskiego, wyczytane przezeń z pism, które Egipcjanie uważają za święte, wymienia państwa znane również historykom greckim. Podług tego listu, pomiędzy innymi Królestwo Asyryjskie istnieje z górą pięć tysięcy lat. W greckiej zaś historii ma ono zaledwie około tysiąca trzystu lat, licząc od panowania Bela, którego i ów Egipcjanin umieszcza na samym czele panujących w tym państwie. Państwom perskiemu i macedońskiemu aż do Aleksandra, któremu ów kapłan właśnie o tym opowiada, przeznacza z górą osiem tysięcy lat, gdy tymczasem podług greckich pisarzy państwo macedońskie do śmierci Aleksandra liczy czterysta osiemdziesiąt pięć lat istnienia, a perskie aż do podbicia go przez tegoż Aleksandra dwieście trzydzieści trzy lata. Widzimy, że znacznie mniejsze są te liczby lat od owych egipskich i choćby je teraz nawet trzykrotnie pomnożyć, nie wyrównają tamtym, bo powiadają, że niegdyś u Egipcjan liczono lata tak krótkie, iż cztery miesiące obejmowały, a więc cały i prawdziwy rok, jaki obecnie i my mamy, i Egipcjanie, mieści w sobie trzy owe starożytne ich lata. Ale choćby i tak było, to, jak powiedziałem, nie zgadza się grecka rachuba z egipską. Dlatego zaś raczej greckiej rachubie wierzyć musimy, ponieważ nie przekracza ona liczb prawdziwych, zawartych w naszych księgach prawdziwie świętych. Wreszcie, ponieważ ten list Aleksandra szeroko rozpowszechniony tak bardzo odbiega w tych wielkich przestrzeniach czasu od prawdopodobieństwa, o ileż mniej wiarę dać można owym pismom, pełnym baśni, niby wielce starożytnych, pismom, które chciano przeciwstawić powadze tak powszechnie znanych ksiąg bożych, przepowiadających, iż świat cały w ich powagę uwierzy, jakoż stosownie do przepowiedni uwierzył, że pisma te prawdę opowiedziały o przeszłości, okazuje się z tego, że to, co przepowiedziały o przyszłości, z całą się dokładnością sprawdziło.